Oglądamy te niewiarygodne budowle na wszystkich fotografiach z dziewiętnastego wieku. Oto wspaniały kryształowy pałac w Londynie. Rozmach odbiera mowę. Do zbudowania pałacu użyto więcej szkła niż do jakiejkolwiek innej budowli potem i dokonano tego, zanim Anglia wprowadziła zautomatyzowaną produkcję szkła.
We have the old Euston Arch,
Jest również Westminster Abbey i budynek parlamentu.
and streets
Stary Euston Arch, zbudowany w całości z czystego piaskowca w roku tysiąc osiemset trzydziestym siódmym, a przy nich prymitywne ulice pełne błota. Jak to możliwe, że ich priorytetem nie były drogi? Kościół Marii Panny w Dreźnie, dzieło sztuki, zwieńczone kopułą. Architektoniczny przepych pełen bogatych i misternych zdobień kompletnie nie pasuje do zdezelowanych wozów konnych i ludzi wokół. Ludzi żyjących w niedostatku, całkowicie przyćmionych przez rozmiar i wspaniałość tych budowli. Biblioteka Parlamentu Ottawa, Kanada, zbudowana w przeciągu siedemnastu lat.
Arrived in eighteen hundred.
Pierwsi osadnicy przybyli w roku tysiąc osiemsetnym, a w chwili budowy populacja liczyła mniej niż dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Czy ogromna, wspaniała biblioteka mogła być priorytetem dla osadników? Dlaczego wyglądała, jakby żywcem przeniesiona z Europy? Na początku wieku, ponad czterdzieści lat przed narzędziową rewolucją Boscha, powstaje stary budynek Penn Station. Rozmiar i proporcje budynku zapierają dech w piersiach.
Look at the size of this.
Jak widzimy na zdjęciu, każdy ośmiokąt wyrzeźbiony na łukowym sklepieniu jest większy od dorosłego człowieka.
Octagonal sculpted pattern on the arched dome ceiling is larger than one individual
Spójrz na gigantyczne kolumny i złożoność zdobiących je akantów, wzorów listnych. Wmawiają nam, że budowla zabrała sześć lat. Całe sześć lat. Jasne. Dlaczego jesteśmy tacy łatwowierni? Nawet dziś, bez nowoczesnych narzędzi elektrycznych, komputerowej obróbki elementów i technologii dźwigowej, nie bylibyśmy w stanie powtórzyć tego <laughs> wyczynu.
Technology, we could not reproduce this today.
And more importantly, we don't reproduce this type of architecture today.
I co najważniejsze, nie wznosimy dziś takich budowli.
The official liars of our world have an umbrella term for this type of architecture that we see in North America.
Twórcy Wielkiego Kłamstwa stworzyli termin mający tłumaczyć ten rodzaj architektury w Ameryce Północnej – historyzm.
They call it historism. Historism is a term coined to describe a style of architecture that is revival in nature, or, in other words, copies the style of another period in time.
Tak określili nurt w dziewiętnastowiecznej architekturze, naśladujący style z minionych epok.
The grand arches and buildings with giant columns we see are built in the classical or Greco-Roman style, and the cathedrals are built in the Renaissance and Gothic styles of medieval Europe.
I tak ogromne łuki i budynki z kolumnami są w stylu klasycznym lub grecko-romańskim. Katedry naśladowały style renesansowy i średniowieczny, gotycki.
Components of these particular styles of architecture feature large spires, arched windows, towers, turrets, domes, arcaded arches, sculptures, enormous doors, circular geometric windows, columns, clock faces, and bell towers.
Style te charakteryzowały wysokie iglice, okna łukowe, wieże, wieżyczki, kopuły, arkady, rzeźby, ogromne drzwi, koliste okna, kolumny, tarcze zegarowe i dzwonnice. Ślady tej niemożliwej architektury odnajdujemy dziś dosłownie wszędzie, w każdym mieście na świecie.
Traces of this impossible architecture are literally found everywhere, in every city and across our world today. Some preserved and maintained, like the Parisian Arc de Triomphe and Notre Dame, and others lost and long forgotten to time, like the Euston Arch and the old Penn Station in New York.
Niektóre z nich zostały oszczędzone i zachowane, tak jak paryski Łuk Triumfalny i katedra Notre Dame. Inne przepadły i znikły z naszej pamięci, tak jak Euston Arch i Penn Station.
We as a people travel miles to take our own photographs of these wonders.
Podróżujemy tysiące kilometrów, żeby zrobić własne zdjęcie tym cudom budownictwa.
But the photographers of the nineteenth century gift us with something.
Fotografowie z dziewiętnastego wieku przekazali przyszłym pokoleniom dar, którego nie planowali – perspektywę.
Something they would never have expected to give a future generation. Perspective. We see a primitive people against a backdrop of clearly advanced architectural infrastructure.
Widzimy prymitywną ludność na tle wyraźnie zaawansowanej architektury.
The official historians of the world tell us tales of Darwinian evolution and progression between time periods.
Oficjalna historia snuje opowieści o darwinowskiej ewolucji i powoli rosnącym poziomie technologicznym.
The people that came after were always more advanced in their ways, refining and redefining the methods of the generation that came before.
Poziom, który z każdym pokoleniem stawał się coraz to bardziej zaawansowany dzięki wyciąganiu wniosków z przeszłości.
If the height of innovation and industry in the nineteenth century was still the horse and cart as a means of travel, then, as these photographs tell us, this style of architecture was just as impossible for those living in the centuries before it.
Sami widzimy, że jeśli w dziewiętnastym wieku szczytem innowacji w transporcie i przemyśle był wóz konny, wcześniejsze pokolenia nie mogły były wznieść tych budowli.
Każdy, kto przejawia skłonności do myślenia i zadawania pytań, od razu wyczuje, patrząc na te fotografie, że źle się dzieje w państwie duńskim, że coś mocno śmierdzi w oficjalnej historycznej narracji, która zresztą ledwo trzyma się kupy.
Anyone with a predisposition for thinking and questioning can immediately sense when looking at these photographs that something is rotten in Denmark, that something is off with the mainstream historical narrative, that something is not adding up. In a panoramic image of San Francisco in eighteen seventy-seven, we see a collage of historicist architecture.
Panoramiczne zdjęcie San Francisco z roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku przedstawia kolaż stylów architektonicznych.
We see columns adorning the entrances to very regal buildings that stand out like sore thumbs from some of the timber shops surrounding.
Widzimy kolumny zdobiące wejścia do prawdziwie królewskich budynków, które bardzo wyraźnie odstają przepychem od drewnianych szop zbudowanych przy nich.
We see Gothic spires and towers in the distance.
Całe miasto zdobią gotyckie iglice, wieże, kopulaste katedry i inne złożone budowle.
We see domed cathedrals and buildings. We also see just how sprawling and huge the city has become.
Widzimy również, jak ogromne i rozległe jest to miasto na zdjęciu.
In eighteen forty-six, there were under five hundred Mormon settlers living on the area of land in which we now call San Francisco.
Oficjalnie w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym jedynie pięćset mormońskich osadników zamieszkiwało tereny późniejszego San Francisco.
It was frontier land and ready for the taking. Between eighteen forty-eight and eighteen forty-nine, with the start of the California Gold Rush, the population increased from one thousand people to twenty-five thousand people.
Był to dziewiczy teren, gotowy do zajęcia. Między tysiąc osiemset czterdziestym szóstym a tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym rokiem w związku z wybuchem gorączki złota populacja miasta wzrosła z tysiąca do dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców.
twenty-eight years later, this panorama was taken. The population at the time, we are told, was getting close to two hundred thousand.
dwadzieścia osiem lat później uwieczniono tę panoramę. Mówią nam, że liczba mieszkańców w tym czasie wynosiła prawie dwieście tysięcy.
Who in their right mind would believe this story? Does this look like a city of two hundred thousand people without any modern technology, power tools, automatic manufacturing, electric motors?
Kto przy zdrowych zmysłach uwierzyłby w tę historię? Czy to wygląda jak miasto dla dwustu tysięcy ludzi? Wzniesione bez użycia technologii, narzędzi elektrycznych, zautomatyzowanej produkcji i silników elektrycznych.
A people in a strange, unfounded land, just making their mark.
Przez ludzi, którzy postanowili osiedlić się w dziwnym i mało przyjaznym miejscu.
Do we really believe that a burgeoning people built this entire city in just thirty years?
Czy wierzysz, że ta kiełkująca społeczność wybudowała to miasto w niespełna trzydzieści lat?
And again, such quietness, such stillness.
Ponownie zwracam uwagę na całkowity brak aktywności ludzkiej.
This is a photograph of an empty city.
To jest zdjęcie pustego miasta.
Where are all the people?
Gdzie są wszyscy?
The shadow of the post here tells us that it is not the early hours of the morning.
Długość cienia rzucanego przez słup sugeruje, że nie są to godziny poranne.
Short shadows only appear toward midday.
Krótki cień widzimy tylko w okolicach południa na zegarze.
A city of this scale at noon should be bustling with life.
Tak ogromne miasto o tej porze powinno tętnić życiem.
But there is not a single person in the shot of this panorama.
Jednak na tym panoramicznym zdjęciu nie znajdziemy ani jednej osoby.
The only life we see is that of a horse without any master in sight.
Jedyny ślad człowieka to ten bezpański wóz z koniem.
It seems highly unlikely that all the people were told to stay indoors because a cityscape photo shoot was taking place.
Jest wysoce nieprawdopodobne, że cała ludność miasta została w domu na czas robienia tego zdjęcia.
And this silent scene becomes all the more eerie when we consider that there is intention behind the lens.
Spokojna scena staje się upiorną, kiedy uświadamiamy sobie, że ktoś zrobił tę fotografię w jakimś celu.
Someone was there, standing at a vantage point and taking this photograph.
Kto stał tam wtedy i robił to zdjęcie? Ale kto i po co?
But who and for what? And what are the chances that in the nineteenth century, during similar decades, we see deserted Russian, European, and North American cities photographed like this?
Pomyśl o prawdopodobieństwie tego, że w tym samym czasie na zdjęciach widzimy opustoszałe miasta w Rosji, Europie i Ameryce Północnej? Następnie po kilku latach te same miasta roją się od ludzi, wyraźnie niezdolnych do wzniesienia budowli w tle.
And then only a few years later, we find the same locations bustling with people, a people clearly incapable of building the architecture found in these cities.
Co mamy począć z tymi zdjęciami? Jeśli zaakceptujemy oficjalną narrację i dziwne anomalie, zatrzymamy się tutaj i zajmiemy swoim pełnym obowiązków życiem.
And what to do with these photographs? If we accept the narrative and these strange anomalies, then we stop here and get back to our busy life.
Jednak wersja historii, której się nas naucza, jest hmm, nieprawdziwa.
But the narrative we've received is not the truth, and we shouldn't accept any narrative, no matter how official and certified it is, unless it makes sense.
Nie powinniśmy akceptować żadnej narracji, niezależnie od liczby utrwalających ją oficjeli i naukowców, jeśli nie ma sensu.
The people we see in these photographs and their early ancestors could not have built the magnificent architecture we see.
Ani ludzie na zdjęciach, ani tym bardziej ich przodkowie nie mogli wznieść tych budowli. To byłoby niemożliwe.
It is an impossibility.
Chodź, wsiadaj.
Come on, jump in.
Ruszamy, by przyjrzeć się miastom z bliska.
We must venture further into these cities and look a little closer.
Musi się w nich ukrywać wiele wskazówek co do tego, dlaczego na wcześniejszych zdjęciach nie ma ludzi.
There must be some clues waiting to be uncovered that helps us understand why these cities are empty.
Co mówisz?
Wait, what's that you say?
Najpierw musisz wyczyścić buty z błota.
You want to wipe the mud from your boots first?
Nie kłopocz się, bo to strata czasu.
Do not bother, it's a waste of time.
Wsiadaj i ruszamy, to właśnie w błocie odnajdziemy odpowiedzi na niektóre z naszych pytań.
Come on, jump in and let's go. For it is the mud that offers us some small clues as to